Wsypujemy pieprz na talerzyk. O, proszę. Podczas pobierania oddziaływania mechanicznego o siebie dwóch ciał objętych elektrycznie wielka ilość ładunku ujemnego przechodzi z jednego ciała na drugie. W efekcie w jednym ciele powstaje nadmiar ładunku dodatniego, a na drugim ładunku ujemnego. Zjawisko to nazywamy elektryzowaniem się ciał przy starcie. Zdemonstruję to teraz.
Ale podniosłem się ciebie.
Balonem.
Proszę.